Nową Miss Polonia Województwa Podlaskiego, jak zapewne wiecie. Bardzo się cieszę, że dostałam ten tytuł. Bardzo mi na tym zależało, ponieważ wiedziałam, że to dla mnie ostatnia szansa, albo teraz, albo nigdy. Kilka nocy przed finałem nie mogłam spać, bardzo się denerwowałam. Jednak sam finał był dla mnie raczej przyjemnością niż stresem, ponieważ uwielbiam być na scenie. Podczas finału raczej się nie denerwowałam. Dopiero kiedy zaczynało się ogłaszanie wyników, zaczęłam się bardzo, bardzo stresować, ponieważ nie miałam pojęcia, która z nas wygra. Oczywiście bardzo na to liczyłam i miałam wielką nadzieję, jednak obawiałam się, że jednak któraś z koleżanek może wygrać. Kiedy dowiedziałam się, że to ja jestem tą szczęściarą i że wygrałam, byłam bardzo zdenerwowana, znaczy zdenerwowana, raczej rozemocjonowana. Nie wiedziałam, co powiedzieć, co ze sobą zrobić, cała się trząsłam, drżały mi usta, wszyscy zaczęli do mnie podchodzić, gratulować, zaczęli robić mi zdjęcia, zadawać mi różne pytania, a ja po prostu byłam tak szczęśliwa, że naprawdę nie miałam pojęcia, co powiedzieć. Zeszłoroczna Miss Polonia Województwa Podlaskiego zaszła bardzo daleko. Została drugą wicemiss Polonia, dlatego ja też mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej być w finale, nie mówiąc już o wygranej lub stanięciu na podium. Wiem, że bardzo dużo ludzi we mnie wierzy, dlatego jest dla mnie bardzo ważne, żeby zajść jak najdalej.